Jeśli to oglądasz, znaczy, że jesteś gruby, jak każdy po świętach. I pewnie myślisz, że trenując dostatecznie ciężko, schudniesz. Czy aby na pewno? Zainteresowałem? Zatem zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Cześć, witajcie, Żmudzki na OSTRO. Dzisiaj ja, Marcin Żmudzki, powiem Wam, czy trenując moją ukochaną dyscyplinę, czyli szermierkę, schudniecie po świątecznym obżarstwie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba choć trochę zrozumieć, jak działa redukcja, czyli kolokwialnie mówiąc odchudzanie. Działalność ruchową można ogólnie rzecz biorąc, tak pobieżnie podzielić na dwie formy: tlenową i beztlenową. Tlenowa działa, nazywa się tak profesjonalnie aerobowa, beztlenowa to inaczej anaerobowa. Dlaczego spytacie taki właśnie, a nie inny podział? Chodzi tutaj głównie o to, że ten podział opiera się na sposobach pozyskiwania energii, na procesach metabolicznych, które zachodzą w organizmie osoby, która trenuje. A dlaczego właśnie te procesy nas interesują i ten sposób pozyskiwania energii? Bo nasz tłuszcz to energia zmagazynowana i chodzi o to, żeby maksymalnie i optymalnie zużyć właśnie tą energię i wypalić ten tłuszcz i odsłonić kaloryfer. No dobrze, to teraz pokrótce powiem Wam, o co chodzi z tym podziałem. No bo jakie sporty, jaką działalność można zaliczyć do jednej, do drugiej grupy. Do jednej, czyli do tej tlenowej, zaliczamy wysiłek bardziej długotrwały o stałym natężeniu, niezbyt maksymalnym. Przykładem tutaj może być na przykład długodystansowe bieganie. Drugim rodzajem sportu w działalności ruchowej jest wysiłek anaerobowy, czyli beztlenowy. I tutaj mówimy o wysiłkach szybkich, zrywowych, które nie trwają zbyt długo, natomiast wprowadzają nasz organizm w stan takiego, wiecie, maksymalnego naładowania, bardzo wysokiego, bardzo wysokiego tętna. Jak się pewnie domyśliliście, do której grupy należy moja ukochana dyscyplina, czyli szermierka, należy ona właśnie do grupy tych sportów beztlenowych, czyli anaerobowych. No i tutaj dochodzimy do pytania, które z tych grup, czy tlenowe, czy beztlenowe, są lepsze w odchudzaniu. Odpowiedź brzmi: żadne. Badania naukowe skłaniają się raczej w kierunku tego, żeby przyznać prym pierwszeństwa jednak sportom anaerobowym, czyli tej działalności beztlenowej, ze względu na to, że wysiłek podejmowany w trakcie sportu przechodzi później w dłuższy okres czasu, czyli organizm jest wprowadzony w taki stan, wiecie, pobudzenia i gwałtownego spalania na, w okresie dużo, dużo dłuższym.
Oczywiście nie mówię tutaj konkretnie o szermierce, tylko mówię o ogólnie różnych działalnościach zaliczanych do tej grupy anaerobowych, tych beztlenowców. No dobrze, no to w takim razie powinniście zapytać, no to w jaki sposób mamy schudnąć, skoro zarówno jedna, jak i druga forma ruchu nie zbliży nas znacząco do zmniejszenia masy tłuszczowej i odchudzenia się, pokazania tego kaloryfera. O tym, jak to zrobić, mówi stare powiedzenie sportowców wyczynowych. Kaloryfer robi się w kuchni, masę robimy w kuchni. Po prostu musicie stosować dietę zwykle określaną brzydko, ale brutalnie może, ale bardzo trafnie, moimi inicjałami, czyli M Ż, mniej żreć. Po prostu musicie dostarczać mniejszą ilość kalorii do waszego organizmu, a dobrze by było, żebyście równocześnie z tym dokładali jakiś, jakiś proces spalania, jakiś element wysiłku. Zapytacie w sumie, no dobra, opowiadasz takie rzeczy, ale przecież dlaczego, jeżeli ja będę ciężej trenował, nie schudnę? Musicie sobie zdać sprawę z tego, że wysiłek fizyczny zużywa stosunkowo niedużo kalorii, w związku z tym tak naprawdę jesteście przygotowani kalorycznie do długotrwałego, bardzo silnego, z dużym natężeniem wysiłku, który by trwał wiele godzin. Nie dalibyście rady trenować z takim olbrzymim natężeniem, żeby tyle spalić. Mało tego, często będziecie popełniać błędy polegające na tym, że skoro tak strasznie ciężko trenowaliście, to po przyjściu do domu będziecie się nagradzać. Będziecie się nagradzać pączkiem, jakimś ciastkiem, bo przecież tak ciężko tyle godzin trenowaliśmy, a ten pączek załatwi wam spokojnie trzy, cztery nawet treningi. W związku z tym to jest praca, można by powiedzieć, syzyfowa, czyli nic wam kompletnie nie da. No dobrze, no to w takim razie po co trenować moją ukochaną dyscyplinę, czyli ona naprawdę nas nie wesprze w tym e, odchudzaniu? No wesprze. Właśnie sport wszelkiego rodzaju, nie tylko szermierka, e, pełni rolę wspierającą. Ułatwia właśnie te procesy metaboliczne, ponieważ wasz organizm jest ciągle pobudzany wysiłkiem, jakimś tam wysiłkiem fizycznym, e, przyspiesza tętno, w związku z, no i w jakimś stopniu jednak te kalorie też trochę ich tam spala. Tutaj, jak się dobrze przyjrzycie, możemy wyróżnić szczególne zalety właśnie szermierki. Szermierka, jak ja to mawiam, jest tak zwanym ciepłym sportem. Co to znaczy ciepły? To znaczy macie na sobie sporo różnych ochraniaczy, a jednocześnie bardzo dynamicznie ruszacie się przód-tył. No sami potraficie sobie wyobrazić, że w ten sposób dostajecie, no można by powiedzieć, taką darmową saunę w gratisie.
Czyli pocicie się, no bo jesteście ciepło ubrani, macie rękawiczki, jeszcze macie coś na głowie. Wprawdzie wentylacja przez kratę jest, ale w jakimś stopniu ograniczona, w związku z tym jest Wam gorąco, pocicie się. To jedna zaleta. Drugą zaletą to jest to, co też również jest moim pomysłem, ale wydaje mi się, że jest dosyć trafnym określeniem szermierki, a mianowicie szermierka to sport dla ludzi leniwych. Ja jeszcze często dodaję leniwych i inteligentnych. Dlaczego? Czym to się różni od innych działalności sportowych, na przykład podnoszenia ciężarów? Podnosząc ciężary wręcz musicie skupiać się na wysiłku. Musicie czuć, jak wasze mięśnie pracują, rozwijają się, budują. Natomiast szermierka jest dlatego na przykład dla mnie niezwykle korzystna, ponieważ ja nie muszę zastanawiać się nad tym, że się strasznie męczę. Jestem skupiony ewidentnie na procesie walczenia, na tym, że chcę wygrać, na tym, że chcę w jakiś sposób oszukać przeciwnika. W związku z tym nie mam czasu, mój mózg nie jest w stanie myśleć o tym, jak bardzo ciężko pracuję, jak bardzo się męczę. Wynika to po prostu z tego, że jak to ładnie niektórzy ujmują, szermierka łączy w sobie zarówno elementy fizyczne, jak i intelektualne, czyli wymaga od nas zarówno zmęczenia się fizycznego, jak i zmęczenia się intelektualnego, co szczerze Wam polecam, bo to powoduje, że nie, jeżeli macie problem i nie lubicie wysiłku fizycznego jako takiego, no to tego typu sporty jak szermierka są idealne dla Was, dlatego że nawet nie będzie, nie będziecie wiedzieli, jak się męczycie. Także myślę, że na dzisiaj to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o odchudzaniu poświątecznym i o tym, jaką rolę odgrywa w nim czy sport, czy konkretnie mój sport, czyli szermierka. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć.